Hejka kochani, witajcie na kanale Toca Land. Dzisiaj będziemy tworzyć domek dla rodzinki artystów. W skład naszej wspaniałej rodzinki wchodzi tata malarz, mama, która uwielbia malować i szyć, oraz radosna Matylda, która uwielbia każdą kreatywną zabawę. Nie możemy zapomnieć o Ciapku, naszym małym króliczku. Chcemy, żeby nasz domek był bardzo kolorowy. I żebyśmy mogli w nim tworzyć najróżniejsze cuda. Ja chcę malować! No dobrze, kochani, jak widzicie, wybraliśmy taki domek. Tutaj jest całkiem dużo pomieszczeń i bardzo dużo miejsca na artystyczne zabawy. No to co, do dzieła! I zaczniemy od tego pomieszczenia z tarasem. Zrobimy tutaj miejsce dla mamy, która uwielbia szyć. Postawimy duże biurko, a na nim oczywiście maszynę do szycia. Dodamy tutaj długą półkę, na której postawić będziemy mogli najróżniejsze krawieckie narzędzia. Oczywiście nie może zabraknąć tutaj wygodnej pufy i światła. Juhu, mamusiu, twoje stanowisko do szycia wygląda przepięknie. O tak, mi też się podoba. No dobrze, mamy stanowisko do szycia, a więc teraz możemy zrobić stanowisko do lepienia z gliny. I tutaj e, znajdziemy mnóstwo fajnych akcesoriów właśnie do lepienia z gliny. Mamy też mnóstwo takich e, kawałków gliny, z których możemy ulepić najróżniejsze cuda i zaraz je wykorzystamy. E, musimy tutaj też postawić piec. Ja sobie to wszystko tutaj powyciągam i zaraz ładnie poustawiam. Przydadzą nam się również farby do malowania gotowych e, figurek, gotowych rzeczy. Dobrze, jak są farby, to jeszcze przydadzą nam się, o, tutaj są pędzelki. I wykorzystamy tutaj taki szary metalowy regał. E, przygotujemy kilka figurek, żeby już były tak, wiecie, w połowie ulepione. I tutaj możemy też jak najbardziej właśnie postawić nasze kolorowe farbki oraz pędzelki. No i przed regałem postawimy sobie taką maszynę właśnie do lepienia z gliny. E, ulepić tutaj możemy <laughs> najróżniejsze cuda. Nie wiem, czy wiecie, że takie ulepione cuda musimy wrzucić tutaj do pieca. Piec zamykamy, pieczemy chwil kilka i proszę bardzo, mamy fantastycznego, ulepionego, utwardzonego już kotka. Pozostałe narzędzia, kawałki gliny oraz naszego koteczka postawimy na takim większym regale. Chciałabym, żeby tutaj podłoga była w kolorze szarym. Natomiast na ściany nałożyłam taką kolorową tapetę. W naszym jakże kreatywnym pomieszczeniu nie może zabraknąć kwiatów. I dodamy tutaj więcej światła.
Może dodamy tutaj jeszcze taki wózek na narzędzia i mogą tutaj być na przykład szkice e, naszych prac. <laughs> Matyldo, no i jak Ci się podoba nasza pracownia? Mami, tutaj jest super, bardzo ładnie.
No to teraz czas stworzyć miejsce do malowania.
Oczywiście miejsce do malowania musi być w naszej pracowni i tutaj mamy takie ogromne płótno, z którego moje postaci będą mogły korzystać. Postawię tutaj jeszcze regał na farby i inne akcesoria, a także duży stół do malowania obrazów i nie tylko. W tym pomieszczeniu będzie taka szalona tapeta. Oraz podłoga, cała brudna od farb. Na stole mniejsza lampka, a na suficie większe światło. Może postawimy tutaj skrzynkę z kwiatami. No i wszystkie akcesoria do malowania. Farby, paleta, pędzle. Tutaj takie duże puszki z farbami. Wszystko musi się znaleźć w tym pomieszczeniu. Dodamy tu jeszcze kilka takich nie do końca gotowych obrazów i kilka mniejszych obrazków, a także kilka obrazków, które kompletnie się nie udały. Myślę, że możemy powiesić tutaj taki wiszący fotel. Kolejne pomieszczenie jest już gotowe. Czas namalować obraz. Tato, ty malujesz obrazy!
Oczywiście, już idę coś zmalować.
A my w tym czasie umeblujmy kolejne pomieszczenie. Oczywiście w domu naszych artystów nie może zabraknąć kuchni. Będzie ona bardzo kolorowa. Koniecznie musi być tutaj stół. No i krzesełka. Dodamy tutaj również regał, na którym postawić możemy najróżniejsze kuchenne akcesoria i urządzenia.
I jeszcze podłoga. No i ściany. Może niebieskie? Tutaj damy półeczkę, na której możemy coś postawić. Pozytywne dodatki, czyli na przykład kwiaty. Muszą tu być. No i w kuchni też nie może zabraknąć światła. Haha, a teraz chodźmy zobaczyć, czy mój mąż zmalował coś pięknego. Kochanie, no i jak ci idzie malowanie? Wow, to ciapek!
O, mój obraz jest już gotowy.
O rety, to faktycznie ciapek!
Możemy go teraz wydrukować i na przykład powiesić na ścianie.
Super, u mnie w pokoju. Chcę, żeby mój pokój był tutaj. Jest super duży. Możemy tutaj postawić łóżko i inne meble. No dobrze, niech będzie. Twój pokój będzie właśnie tutaj. No i faktycznie musimy postawić tutaj łóżko. E, Może wybierzemy jakieś kolorowe, no bo to w końcu mm, pomieszczenie artystki, pokój artystki. E, więc powinno być kolorowo i pozytywnie. Myślę sobie, że postawimy tutaj też e, może taki kolorowy regał. A tutaj mamy taką skrzyneczkę z wełną i z tej wełny, zobaczcie, możemy zrobić bardzo fajne, kolorowe zawieszki, takie na przykład na ścianę. Tutaj mamy chmurkę, mamy coś <laughs> takiego, nie do końca wiem, co to jest. I jako trzecia kupa. No to może powiesimy tutaj tę chmurkę, ponieważ ona jest bardzo słodka. W pokoju Matyldy postawimy takie biurko z arkuszem. Żółte krzesełko. Może taki pamiętnik, zeszyt na naklejki, piórnik. No i kredki oczywiście. Tapeta w gwiazdki? Czemu nie? A może podłoga w takim jaśniejszym kolorku. Albo brokatowa? Brokatowa też może być. Mm, jeszcze fioletowe półki tutaj. Dywanik z motylkiem. Żółta zasłonka. Na regale różne kreatywne rzeczy. Może książki. I jeszcze takie duże pudełko z pluszakami. No i jeszcze trochę zabawek. O tutaj. No i na tych półeczkach nad biurkiem też możemy poukładać najróżniejsze rzeczy.
Dodajmy tu jeszcze kolorowe lampeczki. No a co z moim obrazem od taty? A, no tak, jeszcze ten obraz. No to może postawimy go w takim czymś. O, zobacz. Włożymy go tutaj i postawimy na przykład przy biurku. A? No dobrze, może być. No, masz bardzo pozytywny pokój. Kochani, dajcie znać w komentarzu, czy i wy macie w swojej grze Toca Boca kreatywną rodzinkę. I jakie zajęcia plastyczne lubicie najbardziej? Lepienie z gliny, malowanie, a może szycie? Subskrybujcie kanał Toca Land i bądźcie na bieżąco z wszystkimi odcinkami Toca Boca. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa!